Kiedyś zauważyłeś, że kobieta może się oddalać, ale nie rozumiesz dlaczego. Czasami oznaki, że kobieta pilnie potrzebuje bliskości, są tak subtelne, że mogą umknąć uwadze. I to jest przerażające, ponieważ ignorowanie tych sygnałów może prowadzić do jeszcze większego oddalenia, zostawiając osobę, którą kochasz, czującą się samotną i niedocenianą. Ale oto dobra wiadomość. Nie musisz na to pozwalać. W tym filmie pokażę C I siedem szokujących sygnałów, które zdradzają, kiedy kobieta pilnie potrzebuje połączenia. Nauczę cię, jak rozpoznać te sygnały, zanim samotność przejmie kontrolę. I co najważniejsze, pokażę ci dokładnie, jak rozwiązać tę sytuację. Zaczynajmy. Numer jeden. Ona ubiera się bardziej dla ciebie. Wyobraź sobie, że masz spotkanie z kimś, kogo bardzo lubisz. Teraz pomyśl, że za każdym razem, gdy się spotykacie, ta osoba zawsze wygląda perfekcyjnie, jakby przygotowywała się na bardzo ważne wydarzenie, nawet jeśli idziecie tylko na kawę lub spacer w parku. Może nosi tę sukienkę, którą kiedyś pochwaliłeś, lub uczesanie w innym stylu, może nawet używa ulubionych perfum. Wydaje się to trochę dziwne, prawda? Ale w rzeczywistości nie jest to przypadkowe. Kiedy kobieta zaczyna ubierać się bardziej niż zwykle na spotkanie z tobą, to jakby mówiła, nie używając słów, zależy mi na tym, co myślisz o mnie. Chcę, żebyś zobaczył mnie w najlepszym wydaniu. Chcę pokazać ci, że jesteś dla niej wyjątkowy, na tyle, by poświęcić trochę więcej czasu na wybór odpowiedniego stroju, idealnej fryzury, a nawet perfum, które pozostawią po sobie dobre wspomnienie, kiedy odejdziesz. Opowiem ci pewną historię. Wyobraź sobie, że macie się spotkać w parku na prostym spacerze. Ona pojawia się tam w tej sukience, którą kiedyś pochwaliłeś, z włosami błyszczącymi w słońcu i uśmiechem na twarzy. Może nawet była trochę zdenerwowana przed wyjściem z domu, próbując wybrać odpowiedni strój. Chcę, żebyś zauważył jej wysiłek, żebyś wiedział, że stara się cię zaimponować. A dlaczego? Bo jesteś dla niej ważny. Te małe szczegóły, wybór stroju, sposób ułożenia włosów, perfumy, które wybiera, to wszystko są sygnały. Nie robi tego dlatego, że jest próżna lub chce pokazać, że jest stylowa dla każdego. Nie, to coś więcej.
Próbuje ci w subtelny i delikatny sposób powiedzieć, że jesteś dla niej wyjątkowy, że zależy jej na tym, żebyś widział ją w jak najlepszym świetle. Więc następnym razem, gdy się spotkacie, a ona będzie wyglądać bardziej elegancko niż zwykle, pamiętaj o tym. Zauważ, że każdy detal to gest, sposób, w jaki mówi, że jesteś dla niej ważny, nawet bez używania słów. Chcę, żebyś widział ją w najlepszym wydaniu, bo dla niej warto podjąć ten wysiłek. Numer dwa. Ona często cię chwali. Gdy kobieta często cię chwali, jest to jakby docenienie i wyróżnienie zalet, które prezentujesz, co jest bardzo zgodne ze stoicyzmem, który ceni cnotę ponad wszystko. Na przykład, jeśli twoja praca wymaga dużo cierpliwości i umiejętności, a ona ciągle rozpoznaje twoje wysiłki i poświęcenie, odzwierciedla to uznanie dla twojej wytrwałości i etyki pracy, kluczowych cnót w filozofii stoickiej. Rozważmy moment, w którym poradziłeś sobie z trudną sytuacją, z równowagą i inteligencją, być może podczas wymagającego spotkania lub rozwiązując konflikt między kolegami. Kiedy chwali twoją zdolność do zachowania spokoju i sprawiedliwego rozwiązywania spraw, nie tylko składa miły komentarz, ale także podkreśla twoją zdolność do działania z prawością i mądrością, inne ważne stoickie cnoty. Te pochwały są więc uznanie dla wewnętrznych cech, które stoicy doceniają: mądrość, sprawiedliwość, odwaga i samokontrola. Odzwierciedlają nie tylko powierzchowny podziw, ale głęboki szacunek za twój sposób życia zgodnie z zasadami, które definiują solidny i godny zaufania charakter. Służą również jako stoickie przypomnienie. Twoja prawdziwa wartość wynika z cnotliwego działania, niezależnie od zewnętrznego uznania. Dlatego, jeśli ona kontynuuje znajdowanie nowych sposobów na chwalenie twoich moralnych i zawodowych jakości, postrzegaj to jako potwierdzenie, że żyjesz zgodnie z wysokimi standardami charakteru, do których stoicyzm aspiruje. To znak, że nie tylko docenia, kim jesteś obecnie, ale także rozpoznaje ciągły potencjał do twojej ewolucji jako cnotliwej i efektywnej osoby, zarówno osobistej, jak i zawodowej. Numer trzy. Intensywny kontakt wzrokowy. Gdy kobieta jest tobą zainteresowana, intensywny kontakt wzrokowy jest jednym z najsilniejszych i najbardziej wyraźnych sygnałów, jakie może dać.
Jej oczy stają się potężnym narzędziem do wyrażania zainteresowania i tworzenia głębszej więzi. Jeśli zauważysz, że utrzymuje wzrok na tobie dłużej niż zwykle lub że jej oczy wydają się błyszczeć, gdy na ciebie patrzy, to nie jest przypadkowe. Taki wzrok jest pełen znaczenia i pokazuje, że ma na ciebie szczególną uwagę. Intensywny kontakt wzrokowy wykracza poza zwykłe spojrzenie. To, jakby próbowała komunikować się bez słów, mówiąc: zwracam na ciebie uwagę, chcę cię lepiej poznać. Gdy utrzymuje wzrok przez dłuższy czas, szczególnie podczas rozmowy, pokazuje, że interesuje się tym, co masz do powiedzenia i chce stworzyć z tobą więź. Ponadto taki rodzaj kontaktu wzrokowego może być połączony z innymi subtelnymi sygnałami. Możesz zauważyć dyskretne uśmiechy, gdy na ciebie patrzy, czy nawet lekki rumieniec na jej policzkach. Te drobne szczegóły wzmacniają pomysł, że jest zaangażowana i czuje się swobodnie w twojej obecności. Jeśli odwróci wzrok, a potem ponownie na ciebie spojrzy, może to być znak, że jest trochę zdenerwowana, ale nadal chce utrzymać kontakt wzrokowy. Innym sygnałem może być to, że patrzy na ciebie inaczej niż na innych ludzi. Jeśli zauważysz, że daje ci bardziej przedłużone lub bardziej uważne spojrzenia niż innym wokół, to wskazuje, że jesteś dla niej wyjątkowy. Częsty kontakt wzrokowy to forma niewerbalnego demonstrowania, że chce być blisko ciebie, że dba o to, co myślisz i czujesz. Ten rodzaj spojrzenia może również pojawić się w spokojniejszych chwilach, kiedy niekoniecznie rozmawiacie. Może cię obserwować z daleka, tylko aby zobaczyć, co robisz lub jak się masz. Te skradzione, ale pełne zamiaru spojrzenia są subtelnym sposobem na pokazanie, że jesteś w jej myślach, nawet gdy nie są w bezpośredniej interakcji. Więc jeśli zauważysz, że często szuka twojego wzroku, szczególnie podczas rozmów czy w momentach ciszy, to potężny sygnał, że chce stworzyć z tobą głębszą więź. Używa kontaktu wzrokowego do zbudowania emocjonalnego mostu, coś, co wykracza poza słowa. I ten rodzaj interakcji wzrokowej jest szczerym i autentycznym sposobem pokazania, że jest zainteresowana i chce być bliżej. Dlatego następnym razem, gdy się spotkacie, zwróć uwagę na jej spojrzenie. Jeśli utrzymuje intensywny i częsty kontakt wzrokowy, możesz być pewien, że to coś więcej niż prosty gest. To wskazówka, że stara się z tobą połączyć na głębszym poziomie. Rozpoznanie i odpowiedź na ten sygnał mogą pomóc jeszcze bardziej wzmocnić waszą relację. Numer cztery. Zaangażowane rozmowy.
Wiesz, kiedy zauważasz, że kobieta nie tylko lubi prowadzić luźne rozmowy, ale także zagłębia się w bardziej poważne tematy z tobą? To jest wielki znak zainteresowania. Nie ogranicza się tylko do powierzchowności, wiesz? Chce wiedzieć o twoich hobby, co myślisz o różnych rzeczach, a nawet o tych historiach z twojego dzieciństwa. Pokazuje, że naprawdę chce cię zrozumieć całkowicie, nie tylko to, co jest na powierzchni. To wszystko ma swoje dlaczego. Szuka prawdziwego połączenia, coś, co stoicy ceniłby jako uznanie twojej istoty, a nie tylko okoliczności. I to nie koniec. Jeśli pamięta rzeczy, o których już mówiłeś, jak twoja ulubiona zespół lub film, który kiedyś skomentowałeś i znów to przywołuje, oznacza to, że jest skupiona, uważnie słucha, co mówisz. Może także próbować przedłużyć rozmowę jak tylko może. Gdy wydaje się, że rozmowa zaczyna przycichać, rzuca kolejne pytanie lub zmienia temat, aby utrzymać przepływ, bo ceni tę chwilę wymiany z tobą. Dzielenie się osobistymi sprawami również wchodzi w grę, co pokazuje, że ufa ci i chce, abyś naprawdę ją poznał. Kiedy demonstruje widoczny entuzjazm, śmiejąc się, uśmiechając i wykazując prawdziwe zainteresowanie tym, co mówisz, to znak, że naprawdę lubi twoje towarzystwo. Nawet stara się stworzyć okazję do rozpoczęcia rozmowy, czy to osobiście, czy przez wiadomość, aby utrzymać to połączenie. To wszystko wskazuje, że inwestuje swój czas i energię, aby być bliżej ciebie i zbudować coś głębszego, zgodnie z ideą stoicką, że relacje powinny wzbogacać i odzwierciedlać nasze najbardziej fundamentalne cnoty. Numer pięć. Nerwowość w twojej obecności. Kiedy kobieta jest zainteresowana tobą, jednym z najbardziej oczywistych sygnałów jest nerwowość, którą odczuwa w twoim towarzystwie. Ta nerwowość może objawiać się na różne sposoby i choć może wydawać się tylko naturalną reakcją, jest to wyraźny znak, że zależy jej na tym, co myślisz i chce w każdy możliwy sposób zrobić na tobie dobre wrażenie. Taki rodzaj zachowania wskazuje, że stara się pokazać z najlepszej strony, nawet jeśli w głębi ducha jest trochę zaniepokojona o to, jak zostanie przyjęta. Po pierwsze, ważne jest zrozumienie, że nerwowość pojawia się, ponieważ bardzo ceni twoją opinię i emocjonalnie angażuje się w interakcję.
Kiedy kobieta jest nerwowa, będąc w twoim towarzystwie, zazwyczaj przejawia się to w drobnych gestach, które możesz zauważyć. Może zacząć bawić się rękami, poprawiać włosy, bawić się jakimś akcesorium lub nawet często poprawiać ubranie. Te ruchy są prawie jak nieświadome sposoby na uwolnienie napięcia, które odczuwa, próbując zapewnić, że wszystko jest idealne. Poza tymi gestami nerwowość może wpływać na sposób, w jaki mówi. Może się jąkać lub mieć trudności ze znalezieniem odpowiednich słów, szczególnie gdy rozmowa dotyczy tematów ważnych dla niej lub dla waszej relacji. Może również mówić szybciej niż zwykle albo starać się być niezwykle ostrożna w tym, co mówi, aby uniknąć jakiegokolwiek nieporozumienia lub komentarza, który mógłby być źle zinterpretowany. To wszystko jest odzwierciedleniem tego, jak bardzo chce zrobić na tobie wrażenie i nawiązać pozytywny kontakt. Innym ciekawym aspektem nerwowości jest wpływ, jaki ma na jej mowę ciała. Możesz zauważyć, że unika twojego wzroku, a potem znów na ciebie patrzy, być może z lekkim, nieśmiałym uśmiechem, a nawet z rumieńcem na policzkach. Te fizyczne sygnały są naturalnymi reakcjami na presję, którą odczuwa, chcąc zostawić dobre wrażenie. Może nawet śmiać się nerwowo w momentach, które niekoniecznie są zabawne, lub reagować bardziej energicznie niż to konieczne na coś, co powiedziałeś. Jeśli porównasz jej zachowanie, gdy jest z tobą, do tego, jak zachowuje się w grupie lub z innymi ludźmi, różnice mogą być widoczne. Z przyjaciółmi czy kolegami może wydawać się zrelaksowana, swobodna i całkowicie komfortowa. Jednak gdy jesteście tylko wy dwoje lub gdy jej uwaga skupia się na tobie, ten bardziej nerwowy bok może się pojawić. To mocny dowód na to, że jest tobą zainteresowana w szczególny sposób i że twoja obecność ma dla niej znaczący emocjonalny wpływ. Innym aspektem do zauważenia jest sposób, w jaki radzi sobie z czasem spędzanym razem. Może próbować wypełnić każdą ciszę, szukać nowych tematów do rozmów lub nawet przesadzać trochę z gestami lub komentarzami. Wszystko po to, aby uniknąć niezręcznego milczenia. Ta próba utrzymania płynnej i interesującej konwersacji pokazuje, ile jest zaangażowana w sprawienie, żeby interakcja przebiegała dobrze. Chce, abyś czuł się komfortowo, a jednocześnie chce, abyś zauważył, że stara się utrzymać tę więź. Ta nerwowość, choć może wydawać się czymś negatywnym, jest tak naprawdę pozytywnym sygnałem, że naprawdę jej na tobie zależy.
Stara się pokazać z najlepszej strony, nawet jeśli to sprawia, że jest trochę zdenerwowana. A jej wysiłek, aby wyglądać na pewną siebie, zrobić na tobie wrażenie i utrzymać dobrą interakcję, jest ostatecznie sposobem na pokazanie, jak bardzo jesteś dla niej ważny. Rozpoznając te sygnały i reagując w sposób przyjazny, możesz pomóc złagodzić jej nerwowość, jednocześnie wzmacniając więź między wami. Więc następnym razem, gdy będziecie razem, zwróć uwagę na te detale. Jeśli wydaje się trochę bardziej niespokojna, dużo się rusza lub wydaje się zaniepokojona tym, jak wypada, pamiętaj, że to nie jest znak braku zainteresowania. Wręcz przeciwnie, to dowód na to, że chce, abyś polubił ją tak bardzo, jak ona lubi ciebie. Bycie cierpliwym, życzliwym i pokazywanie, że również jesteś zainteresowany, może pomóc zmniejszyć jej niepokój i otworzyć drogę do głębszego i bardziej autentycznego połączenia. Numer sześć. Szukanie chwil. Sam na sam. Kiedy kobieta jest naprawdę zainteresowana tobą, jednym z najjaśniejszych i najbardziej mówiących znaków jest wysiłek, który wkłada, aby spędzać czas tylko z tobą. To pragnienie bycia sam na sam z tobą wykracza poza prostą przyjemność bycia w twoim towarzystwie. To sposób na stworzenie środowiska, w którym możecie się połączyć na głębszym poziomie, bez rozpraszających czy naciskających obecności innych osób. Może zacząć proponować aktywności, które obejmują tylko was dwoje, co już jest wskazówką, że chce czegoś bardziej intymnego. Może to być zaproszenie na kolację, gdzie spokojna atmosfera pozwoli wam rozmawiać i lepiej się poznać, bez typowych przerw w sytuacjach grupowych. Może także zaproponować spacer po parku, wędrówkę czy nawet relaksujące popołudnie w kawiarni. Te działania są idealne do stworzenia przestrzeni, w której możecie dzielić się myślami, historiami i uczuciami w bardziej otwarty i szczery sposób. Ponadto jej zainteresowanie spędzaniem czasu sam na sam może objawiać się w drobnych sugestiach, które pokazują, że szuka z tobą jakościowych chwil. Na przykład może zaproponować wspólne oglądanie filmu, ale zamiast iść do kina z grupą przyjaciół, woli oglądać w domu, tylko wy dwoje. To tworzy bardziej luźną i intymną atmosferę, gdzie możecie rozmawiać i zbliżać się do siebie w bardziej naturalny sposób.
Innym sposobem na wyrażenie tego zainteresowania jest proponowanie aktywności, które zwykle odbywałyby się w grupie, ale które woli robić tylko z tobą. Może zaproponować gotowanie razem, co oprócz bycia zabawnym, tworzy sytuację, w której musicie pracować jako zespół i jednocześnie dobrze się bawić. Może także zaproponować krótką podróż czy wycieczkę na weekend, co pozwoli wam spędzić razem jakościowy czas, z dala od codziennych rutyn i rozpraszaczy. Może także starać się przedłużać czas, który spędzacie razem, ilekroć to możliwe. Na przykład po kolacji może zaproponować spacer czy kawę, aby kontynuować rozmowę. Albo po obejrzeniu filmu może chcieć jeszcze trochę porozmawiać, eksplorując tematy poruszone w filmie, czy po prostu rozmawiając o życiu. To pragnienie wydłużenia wspólnie spędzonego czasu jest jasnym sygnałem, że ceni twoje towarzystwo i chce wykorzystać każdą możliwość bycia z tobą. Innym subtelnym sposobem na szukanie chwil sam na sam jest próba stworzenia spontanicznych okazji nawet w środowiskach społecznych. Jeśli będziecie na imprezie czy wydarzeniu z innymi ludźmi, może zaproponować, że wyjdziecie na powietrze, zrobicie spacer czy znajdziecie spokojniejsze miejsce do rozmowy. Te gesty pokazują, że nawet wśród innych ludzi woli być tylko z tobą, wykorzystując każdą minutę, aby zacieśnić więzi między wami. Może także wykazać zainteresowanie twoimi aktywnościami czy hobby, sugerując, że zrobicie te rzeczy razem. Na przykład, jeśli lubisz sport, może chcieć oglądać mecz z tobą, lub jeśli interesujesz się sztuką, może zaproponować wizytę w galerii czy muzeum. Interesując się twoimi pasjami, nie tylko pokazuje, że chce dzielić te doświadczenia z tobą, ale także, że jest gotowa zainwestować czas i energię w coś, co lubisz. Wszystko po to, aby wzmocnić wasze połączenie. Ponadto te chwile sam na sam są cennymi okazjami dla niej, aby otworzyć się i podzielić się bardziej intymnymi aspektami swojego życia, czego może nie robić w bardziej publicznym otoczeniu czy z innymi ludźmi w pobliżu. Może zacząć mówić o swoich marzeniach, lękach, aspiracjach, a nawet historiach z przeszłości, które są dla niej ważne. Kiedy kobieta czuje się na tyle swobodnie, aby dzielić się takimi informacjami, to dlatego, że ufa ci i widzi potencjał na głębszy i znaczący związek.
Pragnienie spędzania czasu sam na sam może być także sposobem na ocenę, jak czujecie się w obecności siebie nawzajem, bez wpływu innych osób czy rozpraszaczy. Te chwile zapewniają idealne środowisko, abyście mogli zbadać dynamikę między sobą, lepiej zrozumieć wzajemne uczucia i zbudować solidną podstawę na przyszły związek. Dlatego jeśli zauważysz, że ciągle szuka sposobów, aby spędzać czas sam na sam z tobą, poprzez zaproszenia na aktywności, spontaniczne sugestie czy próby przedłużenia już istniejących momentów, to mocny znak, że jest tobą zainteresowana w szczególny sposób. Te chwile są dla niej cenne, ponieważ oferują możliwość głębszego poznania cię i zbudowania silniejszego emocjonalnego połączenia. Rozpoznanie tych sygnałów i odpowiedź na nie w pozytywny sposób nie tylko może wzmacniać waszą relację, ale także otworzyć drzwi do bardziej znaczącego i trwałego związku. Te momenty intymności i połączenia są kluczowe, abyście mogli zbadać swoje uczucia i zbudować relację opartą na zaufaniu, szacunku i wzajemnej trosce. Numer siedem. Prowokacyjne komentarze. Gdy kobieta jest zainteresowana tobą, może zacząć wydawać prowokacyjne komentarze, które wykraczają poza proste komplementy i wchodzą na terytorium flirtu. Te komentarze nie są przypadkowe. To subtelny, ale potężny sposób, w jaki wyraża swoje zainteresowanie i obserwuje, jak reagujesz na ten rodzaj bardziej śmiałej interakcji. Te prowokacyjne komentarze mogą sięgać od nieco śmielszych komplementów po aluzje, które sugerują, że istnieje między wami atrakcja. Na przykład może wspomnieć, jak dobrze wyglądasz w określonym ubraniu w sposób, który sugeruje coś więcej niż tylko zwykłą uwagę. Może nawet żartować na temat twojego wyglądu w sposób, który sprawia, że zdajesz sobie sprawę, że zwraca na ciebie szczególną uwagę. Te komentarze są sposobem na przetestowanie granic flirtu, sprawdzenie, jak reagujesz i jednocześnie jasne pokazanie, że jest zainteresowana. Ponadto te komentarze mogą obejmować hipotetyczne scenariusze, które insynuują większą bliskość między wami. Może zapytać, co byście zrobili, gdybyście zostali sami w jakimś miejscu lub jakby to było, gdybyście razem podróżowali. Te pytania są zabawnym sposobem na zbadanie, co by było gdyby i zobaczenie, czy jesteś na tej samej fali.
Tworząc te hipotetyczne sytuacje, stara się stworzyć bezpieczną przestrzeń do eksploracji idei bycia razem bez bezpośredniego zobowiązania. Inny rodzaj prowokacyjnego komentarza może dotyczyć żartów o chemii między wami. Może powiedzieć coś w stylu: uważaj, w ten sposób możesz mnie jeszcze zdobyć, lub zawsze wiesz, jak mnie rozśmieszyć, to nie fair. Te rodzaje wypowiedzi mają żartobliwy ton, ale niosą emocjonalny ciężar, który sugeruje, że myśli o was dwojgu w bardziej romantyczny lub intymny sposób. Oprócz wypowiedzi werbalnych, jej mowa ciała może towarzyszyć tym prowokacjom. Może się nieco bardziej pochylić w twoją stronę podczas mówienia, delikatnie dotknąć twojego ramienia, kiedy żartuje, lub utrzymywać intensywny kontakt wzrokowy, który sugeruje głębsze zainteresowanie. Te fizyczne gesty w połączeniu z prowokacyjnymi komentarzami pomagają budować romantyczną napięcie w powietrzu, dając do zrozumienia, że coś więcej dzieje się między wami. Może także używać humoru, aby prowokować i flirtować, opowiadając dowcipy z podtekstem lub robiąc komentarze, które na pierwszy rzut oka wydają się niewinne, ale mają bardziej sugestywny subtekst. Na przykład, gdy rozmawiacie o czymś trywialnym, może powiedzieć coś w rodzaju: a, nie wiesz, ale jestem nieodparta, lub powinieneś uważać, mogę być niebezpieczna, gdy się rozkręcę. Te komentarze są lekkie i zabawne, ale są także sposobem na przetestowanie, jak reagujesz na nią w bardziej zabawnym i potencjalnie romantycznym kontekście. Inny sposób na prowokację może polegać na strategicznym wspominaniu innych osób, być może mówiąc o kimś, kogo uważa za atrakcyjnego czy interesującego, aby zobaczyć, jak zareagujesz. Jeśli pokażesz trochę zazdrości lub dyskomfortu, może to być dokładnie reakcja, której szuka, aby potwierdzić, że również jesteś nią zainteresowany. Ten rodzaj prowokacji jest sposobem na eksplorację uczuć względem siebie, nie narażając się zbytnio. Ponadto może zacząć używać czułych lub zabawnych przezwisk, aby się do ciebie odnosić, co zwiększa intymność i sugeruje, że czuje się na tyle swobodnie, aby żartować i być bardziej czułą. Te przezwiska, choć mogą wydawać się proste, są sposobem na stworzenie specjalnej więzi między wami, czegoś unikalnego, co dzielicie tylko wy dwoje.
Te prowokacyjne komentarze są formą komunikacji, która wykracza poza słowa, obejmując gesty, spojrzenia i ton głosu, które niosą znacznie więcej niż to, co jest mówione na powierzchni. Gdy kobieta czuje się na tyle komfortowo, aby w zabawny sposób prowokować i flirtować, to jasny znak, że bada możliwość bliższej i intymniejszej relacji. Stara się stworzyć atmosferę gry, lekkiej i zabawnej napięcia, gdzie obydwoje możecie badać swoje uczucia, nie angażując się całkowicie. Jeśli zauważysz, że często wydaje takie prowokacyjne komentarze, to znak, że jest tobą zainteresowana i chce zobaczyć, czy również jesteś na tej samej fali. Odpowiadanie na te komentarze w pozytywny i zaangażowany sposób może nie tylko utrzymać flirt w życiu, ale także pogłębić waszą więź, otwierając drogę do bliższej i bardziej znaczącej relacji. Dlatego zwróć uwagę na te komentarze i reaguj w sposób, który pokazuje twoje zainteresowanie. Pokazanie, że jesteś na tym samym poziomie żartów i flirtu, może wzmocnić dynamikę między wami i doprowadzić relację na nowy poziom. Teraz, kiedy już znasz wszystkie te znaki, czas naprawdę uważać. Każdy gest, każde słowo, każde spojrzenie może coś ważnego mówić. Nie pozwól, aby te detale umknęły niezauważone, ponieważ mogą być kluczem do zrozumienia, co ona naprawdę czuje. Zwróć uwagę na to, jak się ubiera, na komplementy, na chwile, które chce spędzić tylko z tobą, a nawet na prowokacyjne komentarze. To wszystko jest jak puzzle, które gdy złożysz je razem, ujawniają prawdziwe zainteresowanie jej. Więc następnym razem, gdy będziesz z nią, zwróć uwagę na te znaki. Mogą być małe, ale mają duże znaczenie. I co najważniejsze, nie bój się odpowiadać, ponieważ to może otworzyć drzwi do jeszcze silniejszego połączenia między wami. Mam nadzieję, że te wskazówki były pomocne. Jeśli podobało Ci się wideo, nie zapomnij polubić, subskrybować kanał i udostępnić go osobom, które również powinny zwracać uwagę na te znaki. Do zobaczenia następnym razem.